Cześć, dzień dobry. Pozwól, że pokażę Ci, jak wygląda od środka platforma Legalna Strefa Biznesu. Miejsce, w którym prawo rozwija biznes. Jak mówią nasi strefowicze, jest to taki prawny Facebook. Jak przyjrzysz się dobrze, to zobaczysz, że layout jest bardzo podobny do tego, jak layout Facebooka. Funkcjonalności są również bardzo podobne, aczkolwiek tutaj na platformie wszystkie wątki, wszystkie sekcje ułożone są w taki sposób, że bardzo łatwo znajdziesz to, co Cię aktualnie interesuje. Po lewej stronie znajdują się sekcje Społeczność Legalnej Strefy Biznesu, baza wiedzy, biznes etapami, forum dyskusyjne, grupy mastermind i polecajki. Wszystkie z tych wątków, wszystkie z tych sekcji rozwijają się na podsekcje. I w tych podsekcjach są takie zakładki. Pierwsze kroki, tutoriale, aktualności, przedstaw się, baza usług klubowiczów, zgłoś pomysł i kalendarz. To są zakładki, które znajdują się w tej sekcji Społeczność Legalnej Strefy Biznesu. I tak na przykład w zakładce tutoriale znajdziesz filmy wideo, które pokazują, jak poruszać się po strefie, jak dołączać do grup, jak oglądać szkolenie, jak założyć sobie czat grupowy albo jak mm, uzupełnić swój profil tak, żeby był on atrakcyjny i żeby łatwo było pokazać, czym się zajmujesz i jakimi usługami na przykład możesz się wymienić z innymi strefowiczami. Do tego jeszcze przejdziemy, ponieważ mamy sekcję Przedstaw się, zakładkę Przedstaw się i zakładkę Baza usług klubowiczów. To są dwa miejsca, w których możesz napisać o sobie, możesz pokazać swoje usługi, swoje produkty lub swoje miejsca w sieci. Bardzo, bardzo zachęcamy, żeby społeczność Legalnej Strefy Biznesu wspierała się, to znaczy, żebyśmy korzystali również ze swoich usług, jeśli akurat danej usługi czy produktu potrzebujemy. Kalendarz to zakładka, w której w kalendarzu zaznaczone są wszystkie rzeczy, które będą się działy w Legalnej Strefie Biznesu w najbliższym czasie, czyli na przykład mastermind z ekspertami, audyty prawne, sesje Q and A czy webinary. Następna sekcja, czy następny wątek to baza wiedzy. I tutaj w tych zakładkach mamy alert prawny, szkolenia legalnego biznesu online, szkolenia eksperckie, sesje Q and A, audyty prawne i Nowy Ład, który w tej chwili myślę, że martwi i interesuje wszystkich. Alert prawny to takie nasze autorskie powiadomienia o zmianach w prawie, tak żebyś zawsze był czy była na bieżąco. Szkolenia L B O to szkolenia, które w tej chwili dostępne są w sklepie na stronie w w w kropka legalny biznes online kropka p l, które są teraz w sklepie płatne, a które tutaj w strefie masz zupełnie za darmo. Tych szkoleń ciągle przy-, przybywa, ciągle pojawiają się nowe.
To samo dotyczy szkoleń eksperckich. W tej chwili na platformie są cztery szkolenia, ale na bieżąco pojawiają się kolejne i już wkrótce pojawią się nowe. Sesje Q and A to sesje, w których raz w miesiącu Ilona odpowiada na pytania strefowiczów. Przygotowujemy specjalną ankietę, w której strefowicze mogą zadawać swoje pytania, a później podczas takiej sesji Ilona Przetacznik odpowiada na te pytania. Audyty prawne to takie nagrania wideo. Na, najpierw zgłaszasz swój biznes, swoją stronę, swój blog czy jakąś swoją platformę w specjalnym poście. Raz w miesiącu wybieramy jedną osobę i tej osobie Ilona lub któraś z naszych prawniczek robi audyt prawny. To znaczy przegląda tą stronę, klika w różne linki, sprawdza, jak wygląda regulamin, czy są checkboxy i tak dalej. I dzieli się wskazówkami czy uwagami. Nowy Ład to sekcja, w której mamy szkolenia właśnie na temat Nowego Ładu, to jak się do tego przygotować, jak można, jakie wybrać właśnie podatki, jak, jak będą wyglądać składki zdrowotne, jaki ryczałt, jakie po prostu zmiany wchodzą, co musimy wiedzieć, jak się na to przygotować. Kolejny wątek to biznes etapami i w tym wątku mamy działalność bez rejestracji, jednoosobową działalność gospodarczą i spółkę z o o. Tutaj rozmawiamy o tym, jakie są wady, jakie są zalety poszczególnych, poszczególnych form działalności. Tutaj możemy zadawać swoje pytania właśnie w tych tematach. Forum dyskusyjne to ulubione miejsce strefowiczów. Tutaj rozmawiamy o sprzedaży online, o marketingu i reklamie, o finansach i księgowości, RODO, podatkach, usługach, B D O, prawach autorskich, rekrutacjach, rękodziele i technikaliach. A także mamy off-topic, w którym rozmawiamy na przykład o natrętnych telefonach, o natrętnych telefonach od marketerów. To jest taki nasz najświeższy wątek. Grupy Mastermind, jak widzisz, są okłódkowane i dostęp do nich mają tylko te osoby, które wykupiły opcję z mastermindami. Każdy, kto wykupił taką opcję, ma dostęp do dyskusji o mastermindach i jedynie do jednej z grup, do której należy. To znaczy, nie wszyscy mają dostęp do wszystkiego. Jeśli ktoś jest w grupie pierwszej, nie widzi tego, co dzieje się w grupie drugiej, trzeciej, czwartej, piątej czy szóstej. Dyskusja o mastermindach to przede wszystkim przypominajki o mastermindach, specjalnych mastermindach, ponieważ regularnie spotykamy się w kameralnej grupie na platformie Zoom, gdzie rozmawiamy o swoich biznesach. W spotkaniu zawsze uczestniczy ekspert od biznesów online Marcin Godlewski i prawniczka Ilona Przetacznik.
Jak podoba Ci się strefa? Mamy nadzieję, że dołączasz. Zapraszamy Cię już dziś. Rozwijaj z nami swój biznes. Wszystkiego legalnego i do zobaczenia w strefie.